Okej, włączę sobie coś. Jestem oto crazy. No, wyłączę to. Idę do mojego kolegi Kuby, bo zaraz z tą telewizją nie dam rady wytrzymać. Wejdę do auta i posłucham sobie radia. Jestem oto crazy loczek. Nie wytrzymam zaraz. Okej, włączę sobie w telefonie muzykę. Jestem oto crazy loczek. Skaczę w jacie. Jadę po Kubę. Nic nie włączam. A! O kurde. Bańka. Idę po Kubę. Dzień dobry. Mogę wejść do Kuby Trąbanowskiego? Tak, proszę. To dobrze.
Ała. Ua, ale wszystko mnie boli.
Kuba, Kuba, co się tobie stało?
No nie pamiętasz?
Co się tobie stało?
No zejdź ze mnie, ała! No zejdź ze mnie!
Sorry. A, teraz mi się przypomniało.
Jezu. Już od 2 miesięcy tutaj jestem.
No to chyba możesz już, tylko musisz na wózku jeździć.
Nie mogę chodzić, ale jest problem.
Co?
Nie chcesz wiedzieć.
Powiedz.
Dobra. Pamiętasz nasze mamy?
No.
One powiedziały, że za rok. Były tutaj i powiedziały, że za rok przyjadą. Muszą mieć więcej Gucci. I nas już nie potrzebują.
O kurde.
Dobra. Idę. Chodź.
Czekaj, tylko kanapy. Okej, już idę.
I ciekawe, czy ej, ten doktorek, ciekawe co z tym doktorkiem.
Bo jakby oni go nie schwytali.
No właśnie. Ja by się trochę bałem.
To tak długo nie byłeś, że patrz, jak już mój dom wygląda.
O!
Prawie ukończony, otwieraj bramę.
Nie. Ale znowu jest ta powódź.
Ona chyba już od dawna jest. Ej, to ja pójdę u budowników się spytać, jak tam.
Dobra. Dobra, Franek poszedł sobie obejrzę w telewizor. Nie. Ej, wiadomości włączę.
O, ciekawe. Czemu w telewizji jest ten doktorek? O! O, czekam na Franka szybko, żeby przyszedł. No szybciej.
Ej, Kuba, mam dla ciebie dobrą wiadomość, zobacz, jak mój domek już... Co tu? O!
Doktorek jest! Włączam. Witam całe miasto Brookhaven. To ja, doktorek. Już jednego zamieniłem. Wszyscy ludzie zostańcie w tym mieście, bo was też zamienię. Ha, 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 ha. Zamienię was. Wszystkich. <laughs> A szczególnie Kubę i Franka. Ha, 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 ha. Co to było?
Coś się właśnie nie stało.
Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. Ej, słuchaj. Może się wyprowadzimy z tego miasta?
No, ej, światło zaczęło mrugać.
O Jezu, wyprowadzamy się z tego miasta?
Chodź po rzeczy nasze.
Dobra.
A, ty, ja tutaj.
Ja pieniądze.
Okej, wszystko.
Dobra.
Chodź.
Oczek.
Helikopterem lecimy czy samolotem normalnie?
Samolotem. Szybko, szybko, szybko. Jesteś w aucie? Nie macie.
Nie to. Weź sobie bilet na ten. Bo mieliśmy już przecież, zapomniałeś, wziąłem z domu dla nas dwóch. Musimy przy kontroli zeskanować.
Użyję speeda, bo wiesz, gdzie oni są. Oni są w tej galerii. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Dzień dobry.
O, tutaj, tutaj, chodź.
Dobra.
Okej.
Dobra. Gdzie się tu...
Poczekaj, chodź. Tutaj musimy bagaż.
Dobrze. Szybko, szybko.
Teraz ja tutaj swój jeszcze jeden. Okej, możemy przechodzić.
Szybko, szybko, szybko.
Ewakuacja z miasta, szybko.
Ta.
No, zaraz powinniśmy zacząć lecieć.
Zaczynamy lecieć. Ej, dobra. Ej, ja się boję. Ej, ciekawe.
No.
Ej, ale wszyscy ludzie, co tam zostali, będą zamienieni a jak wszystko będzie, każdy będzie zamieniony w tego potwora?
My tutaj jesteśmy do innego kraju. Gdzie lecimy? O kurde.
Co się dzieje?
Ej, chodź tu, chodź tu, usiądź, usiądź. Czemu pilota nie ma? Ho, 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 wpadliście w moją pułapkę. Szybko, wyskakuj. Ej, wyszłem jakoś.
Tylko spadochronem!
Dobra, ja jakoś wyszłem, bo on nie odleciał. Szybko, szybko, szybko. Nie wiem, gdzie mój kolega jest. Szybko. Nie wiem, gdzie on jest. No szybko, szybko, szybko. Gdzie on jest? Nie wiem, a jak go porwali? Jezu, dobra, jadę do domu. Dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Nie wrócę do domu. Muszę gdzieś indziej zamieszkać. Wiem gdzie! Muszę tylko go znaleźć. Kurde. Muszę wziąć telefon. Dryn, dryn, dryn.
Halo?
Gdzie jesteś?
U ciebie w domu, bo spadochronem wyleciałem, a ty?
A ja wyszłem jakoś.
A ja wyszłem jakoś. Chodź do domu, bo musimy wszystkie rzeczy do kosza wziąć.
Ok.
Musimy się przenieść.
Mam fajny dom.
Mam fajny dom. Gdzie?
Dobra, dobra. Mam fajny dom. Dobra. Wezmę.
Ej, ej, wiem, gdzie możemy zamieszkać, bo ja widziałem jakby takie ruiny dziwne, co nie?
Co?
I tam jest idealne miejsce do spania, tam byśmy mogli się przespać spokojnie, bo tam nikogo nie ma, tam nawet jest zakaz wstępu.
No.
Tam nikogo nie było od 10 albo 5 lat.
Nie, ja mam fajny dom. Chodź szybko do auta. Ej, twój dom już został zniszczony.
Ej, ale auto zostało w budynku RP.
Dobra. Szybko skakuj, żeby oni nie widzieli. Dobra.
A gdzie to jest?
Jedź tam, gdzie plaża, jedź tam, gdzie plaża.
Kurde, nie możemy opon.
Co to jest?
Co?
Co oni mieli? Co to za broń?
Jaka, gdzie jesteś?
No, u ciebie.
A jaka broń? Co się stało?
No tutaj, nie tu. Tam prosto, ja ci powiem.
No to tutaj już się woda zaczyna, nawet głębsza niż to.
Biegnij, zostaw te auto. Nie, nie, zostaw te auto.
Ja tam spróbuję... O kurde, no ześlizguję się.
Ej, a może chodź statkiem popłyniemy, bo zaraz może płynąć statek.
Nie, ja mam lepszy.
Do metra?
Nie, gdzie tu? Tu gdzieś to było. O, tam!
O kurde, chodź do...
Tamten dom! Tam ja mieszkałem, jak byłem dzieckiem i tam już nikt nie wejdzie. Co jest? Co to za dźwięk? Fajny dom. Ej, zapomniałem.
O, o kurde.
Przecież...
Ej, patrz, co tu pisze. Uwaga, niebezpieczeństwa.
Nie, ej, a przecież nasz kolega... Nie?
No.
Przecież nasz kolega, on powiedział, że jedzie do sklepu, już minęło kilka dni i go nie ma.
Ej, poczekaj, bo na to się da... O kurde.
Co? Może... <gasps> Ej, dobra!
Gdzie ty jesteś?
Ej, ale fajna laleczka. Ej, czekaj, dobra, może tutaj chodźmy, tutaj się będziemy spali.
No, tylko trochę creepy tu jest. Ja się nie dziwię, czemu tam pisało uwaga, uwaga, niebezpieczeństwo.
No. Ej, ale, ej, ja coś tam słyszę na dworze, masz sikierę.
Ale ty masz tylko jedną chyba.
Okej, ja mam to. Ej, słyszysz takie dziwne?
No.
A nie, już nie ma tego. Ej, dobra.
Ej, rozkładam.
Cicho, cicho. Dobra. Słuchaj, ja idę tutaj spać. Idę na górę zobaczyć. O kurde, chodź szybko, chodź szybko, on zaraz tu przyjdzie.
Ej,
Ej, tutaj... Ej, gdzie? Ej, tutaj nikogo nie ma. Dobra. Idę do ich domu. Czemu?
Kuba.
O! Postaw też.
Ej, Kuba, zobacz, jaką ta lalka ma twarz. Czarne.
Dobra. Chodźmy spać. Bo ja nie wiem.
Kładź się.
Nie wiem, co się stanie.
Mamy jeszcze dwa bilety na ten.
Dobra, zastanowimy się. Czy Kuba i Franek przeżyją? Zobaczycie w następnym odcinku.